Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie coś powiemy o chlebie, o zanęcie z chleba, dlaczego ją stosować i gdzie ją stosować. Już ją mało kto stosuje, a naprawdę jest to super zanęta i praktycznie każda gotowa zanęta jest na bazie właśnie pieczywa, zmielonej bułki, a nikt tego nie stosuje, a jest to super temat w wielu przypadkach. Zobaczmy sobie, jak to zrobić. Mam tutaj już nalane wody do wiadra i właśnie w ten sposób przygotuję sobie chleb. Mam tutaj stary chleb. Nie wyrzucamy chleba, tylko wykorzystujemy go na ryby. I wrzucamy do wody. Teraz on sobie namoknie, napije się wody. W zależności czy jest twardy, czy taki półmiękki, ale maksymalnie 10 minut i będzie namoczony. Teraz sobie poczekamy z 5-10 minut, aż on wchłonie wodę. Minęło 10 minut, chleb już jest namoczony i praktycznie zostało go tylko przesiać przez sito. Dlaczego? Ponieważ się rozdrobni i będzie praktycznie gotowy do użycia. I teraz tak. Biorę, wyciskam tu wodę. W całości przechodzi przez sito. I teraz gdzie łowimy na chleb? Najlepsze są właśnie miejskie stawy, tam gdzie ludzie karmią kaczki. Nie ma lepszej zanęty. Przykładowo często w tych miejskich stawach są piękne karasie i liny. One się boją jakichś mocnych zapachów. Gdy użyjemy jakiegoś marcepana czy jakiegoś silnego zapachu, możemy tylko wypłoszyć ryby. Wtedy jest najlepsza zanęta z chleba. Stawy miejskie, w parkach, wszędzie tam oczywiście jak można łowić. W takich właśnie, gdzie ludzie karmią kaczki, jest to najlepsza zanęta. Także może wiele osób tego nie wie, ale kiedy są zawody jakieś takie duże, gdzie zawodnicy trenują tydzień czasu, ryby są przełowione, wybredne, to zwykła zanęta już tylko straszy ryby. I wtedy w ostatni dzień łowienia najlepszy jest chleb. Oczywiście nie zawsze, ale może zdarzyć się, że zwykła zanęta już będzie omijana przez ryby. Wtedy zawodnicy stosują bardzo mało zanęty, dosłownie garść, a najlepszym wypadkiem też jest stosowanie chleba. W ostatni dzień zawodów, gdy tydzień było męczone łowisko, gdzie nawet ochotki są już dla ryb niewystarczające, wtedy najlepiej sobie właśnie zanęcić chlebem. Jest to jedna z lepszych opcji.
Ryby tak jak ludzie. Gdy na przykład jesteście na jakiejś imprezie, weselu, jecie przez 3-4 dni fajne posiłki, to w ostatni dzień już macie tylko ochotę na jakieś paluszki, jakieś zakąski, już jakiś full wypasów nie ruszacie. Z rybami jest podobnie. One już po prostu tylko wybierają sobie silne zapachy, je płoszą i w takim wypadku najlepszym będzie chleb. No i miejskie stawy. Kiedyś też miałem taką sytuację, że łowiłem na mercepan, jakieś małe karasie, wzdręgi. Gościu koło mnie, z 10 metrów koło mnie stał, łowił na chleb, wchodziły mu piękne karasie, takie po 2 kilo. Do mojej zanęty mocno zapachowej nawet nie podeszło. Omijały mnie szerokim łukiem. No i fajnie też się cofnąć do starych czasów, tak jak to było kiedyś. Dobra. Wyszło nam coś takiego. Piękna sprawa. To jest jeszcze mega wilgotne. To nie będzie w ogóle pracowało, więc można sobie trochę odczekać, aż to przeschnie, albo od razu wymieszać z ziemią. Piękna sprawa. Teraz to musi trochę przeschnąć. Chleb przetarty przez sito ma takie właściwości, że on się fajnie ścieli po dnie, w ogóle nie winduje. Jak chcemy łowić duże ryby, to jest to wskazane. Przykładowo leszcze, karasie, to ta zanęta będzie nam się fajnie osadzała na dnie, zanęta z chleba. I teraz połączymy sobie ją z ziemią. Mam tu ziemię torfową i dodaję chleba. Można też oczywiście stosować sam chleb. Na takich miejskich łowiskach najlepszy będzie sam chleb. Mamy. Jest. Tak to będzie wyglądało. Najlepszy na miejskie stawy. Najlepszy towar na miejskie stawy. Chleb fajnie klei, więc kule łatwo się lepią. Wszędzie tam, gdzie są karmione kaczki, jest to najlepszy towar.
Tak się prezentują kule z chleba i z ziemi torfowej. Naprawdę super temacik. Na miejskie stawy nie ma lepszej zanęty. Coś pięknego.